Imperium Inków. Czy jest to temat oklepany? Czy już nic nowego na ten temat nie da się wymyślić? Czy już nie warto kupować gier w tym temacie? Ja mam dla Was Tawantinsuyu. I Tawantinsuyu to jest gra, która nie zdobyła sobie dużego grona przychylnych osób. I nie wiem dlaczego, bo to jest gra na tyle inna od tych gier właśnie z serii T, to jest gra na tyle inna od innych gier o Inkach, że moim zdaniem warto ją mieć. Sprawdźmy dlaczego. Kiedy pierwszy raz usłyszałam o Tawantinsuyu już jakiś czas temu i zobaczyłam tę planszę, to nie do końca mi się spodobała. I to jest, już od razu Wam powiem, największy minus tej gry moim zdaniem, to to jest jej wygląd. On nie przyciąga do siebie, tak jak te inne gry z tej serii T. I o ile nie ocenia się książki po okładce, chociaż okładka jest naprawdę bardzo ładna, to no jakoś mnie to zupełnie nie przyciągnęło, ale zagrałam w to, bo ja nie lubię odrzucać gier właśnie z takiego powodu. I zagrałam w to dawno, dawno temu, jak ona gdzieś tam pierwsza wychodziła, czy była gdzieś dostępna do rozegrania. I bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, bo była inna od tych innych gier e, tego autora. Była to gra, która em, nie była aż tak skomplikowana, która nie była mózgożerem tak zwanym, która nie była też bardzo długa, która bardzo przyjemnie nam się przyjęła na stole w naszej grupie i dlatego stwierdziłam, że ja chcę ją Wam polecić. Jeżeli na przykład jesteście początkującymi graczami i chcecie wejść w świat gier T i przeraża Was Trismegistus, czy Tekhenu, czy Teotihuacan, to Tawantinsuyu jest naprawdę bardzo fajnym początkiem, bo jest najłatwiejsza z tych gier i jest też najkrótsza moim zdaniem. Mamy tylko trzy rundy, w której rozgrywamy swoje akcje. Jest dużo ikon, ale te ikony są bardzo proste do zrozumienia i nie ma tutaj tak naprawdę takiego uczucia, że czegoś nam brakuje. Na przykład ja w Teotihuacan zawsze mam problem z tym, że brakuje mi zasobów. Tutaj to było dobrze naprawione w Tekhenu, ale tam był też mnogość akcji, trochę mogła niektórych przytłoczyć. Tutaj aż tego tyle nie ma. Tutaj mamy sporo zasobów, tutaj ma-, możemy wybierać, co chcemy zrobić. Mamy zawsze duży wybór i jest ten wybór dla nas otwarty. Jeżeli jesteśmy sprytni, to nam to daje dużo możliwości na tej planszy, dostajemy dużo bonusów i każdy może iść w inną strategię, bo każda strategia jest dobra. Także jeżeli brakuje Wam czegoś takiego właśnie w tych grach, to Tawantinsuyu to jest naprawdę bardzo fajna gra na początek, jeżeli chcecie wejść właśnie w te gry serii T. Może zrobię osobno o tym kiedyś materiał, o tych wszystkich grach serii T. Wygląd Tawantinsuyu nie powala, ale też no, nie jest to gra, która odrzuca. Przez to, że ta plansza jest zielona, ona jest bardzo kolorowa, tam jest bardzo dużo kolorów, układamy te kolorowe meble też na tej planszy i to jest bardzo takie tęczowe i w oczy bije, ale Niektórym to się podoba, niektórych to przyciąga. Ja stwierdziłam, że chcę tego spróbować tak czy siak, mimo że to nie dawało mi tego takiego vibe'u, że to jest Imperium Inków, ale też nie wszystko przecież w Imperium Inków musi być w sepii, prawda? Więc to była taka ciekawa, ciekawe podejście właśnie, jeżeli chodzi o ten schemat kolorystyczny i to wszystko działa. Ale potem stwierdziłam, że to jest tak jak Altiplano przecież. W tych takie same barwy to wszystko daje taki sam vibe i to się, to, to bardzo ładnie wygląda w końcu. To nie jest tak, że um, do tego się chyba trzeba przyzwyczaić. To jest to jedna z tych gier, do których, na które możemy najpierw spojrzeć i stwierdzić, yy, ale potem się do nich przyzwyczaimy. Ja na przykład nie mogłam przyzwyczaić się do Wyspy Dinozaurów, do Dinosaur Island, bo to jest dla mnie już za dużo neonu, ale tutaj na przykład jest to wszystko, to ma sens i się do tego przyzwyczaiłam, mimo że to nie jest najmocniejszy punkt tej gry. Ale wszystko jest dobrej jakości, ikonografia jest bardzo jasna, zasady są dobrze napisane i wszystko ma sens, także łatwa jest do przyswojenia. Atmosfera przy stole jest taka trochę każdy sobie, chociaż dostajemy bonusy z akcji naszych przeciwników. Jeżeli ktoś coś wykona, jakąś akcję kapłanem, to my możemy również z tego czerpać benefity. Także trzeba patrzeć na to też, kto co robi, trzeba zawsze być przygotowanym na to, że możemy dostać jakąś bonusową akcję, dlatego nie możemy zaniedbać jednej rzeczy. Musimy zawsze patrzeć na całość i na to, co możemy planować naprzód, ale tutaj nie ma też na przykład takiego planowania naprzód, jak to jest w Teotihuacan, gdzie trzeba rzeczywiście patrzeć na to, gdzie jaką kość, gdzie pójdziemy, jaką kością i co będzie się działo. Tutaj nie ma aż takiego planowania na przyszłość, tutaj jesteśmy w danej rundzie i tylko patrzymy dookoła stołu i zastanawiamy się, kto co może zrobić i jeżeli oni coś tam robią, to my również dostajemy jakiś tam bonus czasami i możemy go wykorzystać. Regrywalność jest całkiem spora i to dlatego, że właśnie mamy różne strategie. W jednej grze możemy na przykład pójść w arasy i robić te dywaniki, jak ja to nazywam. Z drugiej strony możemy pójść na przykład w opcję militarną, w podbój, a z trzeciej strony na przykład możemy iść w posążki i w ten, w to, ten złoty um, tor świątyni. Nie mogłam się wysłowić, złoty tor świątyni. Więc jest trochę tego do wyboru, ale też nie jest tego aż tak wiele, żeby mogło to Was przytłoczyć, więc fajnie sobie obrać jakąś strategię albo próbować po trochę ze wszystkiego, bo wszystko daje nam punkty, także daje to taki bardzo fajny balans. Gra nie jest trudna, ale to oczywiście nie jest też gra dla bardzo początkujących graczy, ale jeżeli dopiero chcecie wejść w ten świat gier z serii T, to Tawantinsuyu jest bardzo dobrą grą na początek właśnie, żeby się z tym światem zapoznać, zobaczyć, jak to wszystko mniej więcej działa, bo jest to najprostsza gra, jest to naj, chyba najbardziej jasno są opisane zasady w tej grze i jest, bardzo, jest mniej do przyswojenia niż we wszystkich innych grach i też nie jest to za długa gra, więc jeżeli Wam się nie spodoba, to to nie będzie tak, że musicie siedzieć przy stole przez następne dwie godziny. Więc tak reasumując, Tawantinsuyu jest dobrą grą na początek tego świata T. Nie wiem, dlaczego Tawantinsuyu nie ma wielu fanów. Z jednej strony pewnie myślę dlatego, że Ten autor wydaje dużo gier i te wszystkie gry mają jakby taki podobny feel dość do tego wszystkiego i może myślał, że, to, że on się już wypala, że to jest cały, że to jest coś, że to jest cały czas to samo, a moim zdaniem nie. Moim zdaniem Tawantinsuyu broni się tym, że jest inne mechanicznie, że jest w nim, nie ma aż tyle główkowania, co na przykład w, te, w Teotihuacan czy w Tekhenu. Nie ma ogromu opcji. To nie jest gra, które, od której będzie Was bolała głowa, więc naprawdę ja uważam, że to jest bardzo dobra gra, którą zostawiam na półce mojej serii T, dochodzi do naszej kolekcji. Ja Wam ją polecam. Ja Wam polecam ją, tą grę dla, rzeczywiście dla początkujących, na przykład, który, którzy wchodzą w świat tych gier, a dla tych, którzy mają już Tekhenu, Teotihuacan, Trismegistusa, to to jest gra, która będzie lżejsza, którą na przykład możecie rozpocząć wieczór z takimi grami, jeżeli chcecie na przykład mieć wieczór gier T, chociaż nie wiem, czy będziecie mieli na to czas w jeden wieczór, czy będziecie chcieli na przykład um, zapoznać nowych graczy z tą grą, czy chcecie po prostu zagrać w coś lżejszego, ale nadal w tym takim świecie. Więc moim zdaniem Tawantinsuyu to jest dobra gra, którą polecam Wam z czystym sercem. Na razie. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zasubskrybujcie, zostawcie lajka, komentarz, Was to nic nie kosztuje, a mi daje kopa do pracy.